Siemano, witam w czwartym odcinku naszej serii Zagrajmy w Sleeping Dogs. Już się zorientowałem, o co chodzi z tą garderobą, to dosyć prosta rzecz. Zmienimy sobie może zestaw. Załóżmy koszulkę inną. Trochę spodnie zmienimy też na coś bardziej eleganckiego, chociaż nie wiem, czy to tak można nazwać. I buty to chyba jedyne, które dają 5% więcej obrażeń w walce wręcz. Tak jest, więcej nic nie ma. I to będzie nasz zestaw, zapisujemy wciskając Q. I tutaj mamy puste sloty do wyboru, więc weźmy na pierwsze miejsce i tyle. I tutaj mamy stroje własne. Wchodzimy i tutaj już jest zapisany pierwszy nasz strój. Tak to wygląda, tak to działa, więc bardzo użyteczne. Teraz tak. Myślałem sobie przed odcinkiem, jak ja chcę to zrobić, że chodzi o kupno różnych rzeczy i wyszło mi na to, że najlepiej byłoby udać się tu do tego sklepu. Tylko i wyłącznie tego, ponieważ i tak będziemy zajmować się przysługami, czyli coś, co daje nam reputację. A tu w tym sklepie zdobędziemy jeden gadżet, który poprawia nam ilość zdobywanych punktów reputacji. Czyli co? Zaraz, moment. Czy ja sobie ustawiłem? O, teraz. Czyli właśnie tam się wybierzemy w pierwszej kolejności, a potem bierzemy się już za przysługi, których chciałbym wykonać wszystkie w tym odcinku. Oczywiście, jeśli nie będą zbyt długie i nie będą nas wyprowadzać po całym North Point. Wtedy będę musiał zrezygnować z tego planu. Kolejna rzecz. Dostaliśmy pojazdy jakieś ostatnio, więc się przyjrzymy. Jest to Bisa United Front Games, czyli samochód klasy C oraz 270DX klasy B motocykl. Zabierzemy to. Więc po raz pierwszy w naszej serii przejedziemy się gdzieś. Czekajcie. Momento, momento. Tu gdzieś się wchodziło. Na stragan. Chyba z tej strony jakoś. No, prawie, że jestem pewien. Ta, no to żeśmy się przejechali daleko, jak cholera. Czas wysiadać. Ale to nic, jeszcze w grze będziemy dużo razy jeździć, także nic nas nie ominie. A tymczasem poszukałem jakiegoś sklepu, o którym bym nie chciał zapomnieć raczej, zanim się wezmę za coś, czyli za wykonywanie zadań. Tutaj się rozejrzę w poszukiwaniu skrzynek, tam jest jedna otwarta już. Ale na tym straganie jest więcej skrytek, które można znaleźć. Nie wiem dokładnie ile, ale co najmniej 3, a może i więcej. Więc może coś sobie jeszcze otworzymy. A warto to robić, bo tam są pieniądze, które się przydadzą na ciuchy. A do góry na razie nie idziemy. Przejdźmy się może na wprost. Zaraz. To jest chyba ten sklep, o który mi chodziło. Zobaczmy. I tutaj był łańcuch. Tak jest, 5% premii do punktu doświadczenia za reputację. Właśnie to chciałem, więc poproszę, dziękuję.
Come again.
I na razie nic więcej.
Thank you.
Na razie nic więcej. Teraz idziemy aktywować pierwszą z przysług. Przypominam, na ten moment aż 5 jest dostępnych. To jest bardzo dużo, jak na wstęp. I zobaczymy, co nam będzie dane wykonywać. To jest ciekawe, czekajcie. Się rozejrzę jeszcze trochę, bo może coś znajdziemy. Może jakaś skrytka gdzieś, albo coś. Nic? Serio? A tu? Też nie. Po tej stronie też nie. Co prawda nie muszę aż tak mocno szukać niczego. Powiedziałem, nie trzeba tego robić. Gra jest bardzo przyjazna dla gracza, o tak wam powiem. Jeżeli chodzi o sekrety, a tymczasem mamy tu jednak po drodze coś świecącego, zobaczmy. 5000 dolarów, hongkońskich oczywiście. To jest ładny zarobek. Jednorazowy. Dobrze, tu będziemy mieli przysługę i czy jeszcze gdzieś nie było czegoś?
Excuse me!
Czyli kolejne skrytki.
Wei Shen!
Tam jest. Tak mi się kojarzyło właśnie, że coś tu będzie. Co tym razem? Również 5000 dolarów hongkońskich. Super. Więc dyszka wpadła. A teraz możemy wziąć się za questa.
What do you want?
Mrs. Chu suggested I talk to you. She a friend of mine. I need a favor.
What do you need?
My husband is in the hospital and I can't pay the bills. The only thing we have of any value is our car.
You want to sell it?
No, I want you to run it in the harbor. Our insurance is really good.
Okay.
No więc dobra, musimy wziąć samochód Michelle i go zatopić. Więc powiem wam, wypisz wymaluj jest to coś, co było znane już chociażby w GTA 3. Przynajmniej ja sobie od razu przypomniałem, wam powiem. Zatapianie auta w GTA 3. Było lata temu, kiedy nagrywałem GTA trójkę, nigdy nie skończyłem. O, tylko że ta misja jest trochę inaczej zrealizowana. Zobaczcie, jakim rzęchem trzeba będzie jechać. To jest totalny gruchot. I cała trudność pewnie polega na tym, żeby się nie rozbijać, bo inaczej samochód wyleci w powietrze, być może razem z nami. Spróbujemy w jednym kawałku dostarczyć go gdzieś nad wodę, żeby zatopić to auto i skończyć misję, więc nie powinno być aż tak ciężko. Szczególnie, że mamy tutaj port. Spróbujmy może w tym miejscu. Dobra, wysiadka! O kurde, razem z kolesiem wleciał. <laughs> Tutaj łowił chyba ryby czy coś i no, sam został złowiony przez nasze auto. Poziom pierwszy dalej reputacji, mimo łańcucha, który daje 5% więcej, tych punktów wcale nie było tak dużo, ale 2000 dolarów, chociażby dlatego się opłacało. Kasy potrzeba bardzo, bardzo wiele w tej grze, jeżeli chcemy kupić wszystko. Weźmy sobie skuter i zobaczmy, gdzie teraz mamy kolejną przysługę. O proszę, bliziutko. Bardzo dobrze się składa, więc ups, kamera szaleje.
Jeżeli chodzi o model zniszczeń, to w tej grze jest to całkiem, całkiem nawet szczegółowe. Może przy jechaniu na motorach, motocyklach, skuterach to nie widać tego aż tak dobrze. Ale na przykład już przy prowadzeniu auta faktycznie zniszczenia, uszkodzenia widać bardzo dobrze. Tu mam jakiegoś kolesia.
What do you need?
Arrive, but in a second.
Okay.
Co ty kombinujesz? Wspaniałe to było, stary, co żeś teraz odwalił? No to ja cię pieprzę.
What the hell?
No to mamy teraz gliniarzy na karku.
That asshole was sleeping with my girlfriend.
You can't just punch a cop.
I know. Gotta have a getaway ready. I really appreciate it.
A little warning would be nice.
Oh, right, okay.
You gonna pull this shit, you gotta learn to drive. Hey, think about dumping that girlfriend too, all right?
Well, she's not exactly my girlfriend. I really like her though. She's got a nice smile. Dresses real nice.
You're not even dating her?
Not yet, man. Gotta be optimistic though.
Son of a bitch. Is she with that guy?
You mean like right now?
Come on.
We're Sun On Yee. Cops don't drop anything on us.
Son of a bitch!
No to mamy mały problem. Zrobiła się niezła nagonka na nas. Co prawda to jest dopiero drugi poziom, ale trzeba będzie jakoś uciec. Jak widzicie, możemy taranować pojazdy, wciskając Ctrl. Jest dosyć ciekawe, no w GTA chyba tego nie było. Mi się wydaje, że nie. Zresztą ja powiem wam szczerze, w GTA mało co grałem. Chyba tylko trójkę przeszedłem w życiu. Więc ciężko mi się wypowiadać o innych częściach. No, udało się zwiać, gdzieś tam się zawiesili kolesie.
What a getaway! Thanks, Wei. Next time I need to hit a cop, I know who to call.
I koniec. Było ciekawie, nie powiem. Lekki pościg, trochę akcji, trochę szaleństwa, 2000 znowu dolarów hongkońskich, trochę punktów reputacji i możemy ruszać dalej. Gdzie my w ogóle jesteśmy? O, zobaczcie, jak bliziutko następnej przysługi. Super. Nawet nie spodziewałem się, że tak dobrze to pójdzie. Jechałem na ślepo, w ciemno, a dotarłem prawie że na miejsce, pod sam nos następnego zadania. Rada Stylisty się to nazywało, jak widzieliście. Tędy się może wbijemy. To gdzieś u góry jest, tak? O! <laughs> Dobra. Wysiadka w biegu z pędzącego samochodu. No to tylko Wei chyba potrafi takie rzeczy. Dobra, co to będzie? Brzmi intrygująco, Rada Stylisty.
Hey, mister!
O, tu jest coś.
You got a moment?
Yeah, sure. What's going on?
Do you think this shirt is too tight?
No czy ja wiem? Nie, chyba jest w porządku. O ty gnoju!
That will teach you to pay for it. Run, Gibson, run!
O, jakiś frajer tutaj widzę nam zabrał chyba gotówkę. Trzeba będzie mu dać nauczkę w takim razie. Czy kolejny pościg, tym razem związany z misją poboczną. Tam mamy skrytkę, nas to nie interesuje. Może kiedyś się cofniemy, może nie.
Gdzie ty uciekasz? Czyżby kolejna pułapka? Kolejne wprowadzenie nas w jakiś gang większy do rozbicia? Tak, będzie bijatyka. Nie jest duża, więc może damy radę nawet się uporać z tym szybko. To może kolanko, poprawka. Dobra, ładnie. Znowu skontrujemy. Raz, drugi, trzeci. <laughs> O, co to było w ogóle? Ale się włapał na cios. Złodziejstwo nie popłaca, tak bym nazwał tę misję. O, to wszystko, patrzcie. Ale punktów reputacji znowu sporo. I tylko 500 dolarów. To nic. Nic nie szkodzi. Nam się jakoś powodzi. Dobra, co tutaj mamy jeszcze? Oszustwo nie popłaca 1, do tego jakiś tutaj sklep odzieżowy i przy sklepie odzieżowym jest przysługa. To pójdziemy sobie teraz sprawdzić, gdzie są te skrytki, które były po drodze. Czy skrytki, czy skrytka? W sumie nie wiem, ile ich zauważyłem. Jedną na pewno. To się tu rozejrzę może. Mam nadzieję, że coś znajdę. No, gdzie to było? Tutaj gdzieś? A na górze chyba nie. Czyli co, idziemy tędy? Tu jest. Proszę bardzo. 10 tysięcy dolarów, ładnie. Czyli taki dodatek do nagrody za misję. Bardzo użyteczne. Mam już 28 tysięcy ponad, to już jest sporo. Tędy mogę wyskoczyć? Mogę. Żeby się nie zabić. 516 metrów. O, chciałem kolesia z motocyklu ściągnąć, a tu jakiś fikołek wyszedł. Akrobatyczny. Dobra, wyjazd. Wypieprzaj mi stąd. To jest mój motor od dzisiaj. Dobra, jedziemy zobaczyć, gdzie jest ta przysługa i o co będzie w niej chodziło. Mamy naprawdę dobry czas, bardzo ładnie to idzie. Lepiej niż myślałem. Wow. Oj, nam się pogoda zmieniła. Leje deszcz, jest ślisko, mokro, więc pewnie o wypadek będzie trochę łatwiej. A tymczasem docieramy na miejsce. Ładny wślizg na ręcznym. Przy pomocy spacji i gdzieś tutaj to jest, czekajcie. Ja się wycofam. Ominąłem kogoś, tak? A, tutaj jest kobitka. Dobra. Spójrzmy.
So, how's business?
Not very good. Sales are way down. My shirts are just too boring. Hey, could you help me get some new design? I want to do a landscape series, really capture what's cool about the city.
Yeah, sure.
Get me a couple of classic shots. Email them over when you have them.
Got it.
Aha, jeżdżenie teraz po różnych miejscach plenerowych i wykonywanie fotki. Albo fotek, bo pewnie będzie więcej niż jedna. No to nas zabierze pewnie po... mam nadzieję, że nie po całym North Point. Chociaż przy takich misjach jest to możliwe, że będziemy jechać z punktu A do punktu B. Po kilka razy. Na szczęście nie jest to na czas, więc nie ma presji. Wow, ale się tu wyrobiłem jakoś ledwo. No i pierwszy punkt jest dosyć blisko, jak widać. Co to jest za miejsce? Co to jest za miejscówka, się pytam. Dobra, jakaś świątynia? Interesujące. Czekajcie, tu na pewno coś było gdzieś. Jeszcze spojrzę. Tak, na pewno tu były jakieś skrytki i chyba nie tylko skrytki, więc dobra. Możemy sobie darować. Prędzej czy później tak się dostaniemy do tej lokacji. Co najmniej chyba jeszcze raz. Czekajcie, może tu zerknę. Na wszelki wypadek. Ale nic nie ma. A z tej strony coś? O, jest kapliczka, dobra. Wyhaczymy sobie. To się nam przyda jak najbardziej. Jeszcze dwie chyba będą brakowały. Tak jest. Jeszcze dwie i będzie ulepszenie. Ciekawe, czy tutaj nie było jeszcze jednej przypadkiem. Chyba była. Tak mi się kojarzy coś, ale gdzie dokładnie, to nie wiem. Tam jest. To jest dobre, że w tej grze przedmioty interaktywne się świecą. I naprawdę z dużej odległości można je zobaczyć. Z dwie szybkie kapliczki. Przydałaby się jeszcze jedna po drodze. I byśmy mieli kolejne ulepszenie zdrowia. Właściwie pierwsze, bo jeszcze żadnego nie mieliśmy. Dobra, tutaj nic więcej nie ma. W takim razie lecimy dalej. Tu nie było skrytki gdzieś z tyłu? No chyba była za budynkiem, teraz tak kojarzę sobie coś. Jestem przekonany. O właśnie. To dobrze pamiętałem to miejsce. I to jest pierwszy raz, kiedy skrytka jest zamknięta szyfrem. Czekajcie, musimy operować strzałkami. Dobra, trafione. Teraz w drugą stronę.
No, blisko, blisko. Okej. O, wykres zaczyna się świecić, czyli jesteśmy znowu bliziutko. Dosyć prosta sprawa. 5000 i podrobiony t-shirt sportowy. No, chyba nic nie daje, żadnych bonusów. Przynajmniej ja nie kojarzę. Później sprawdzę, to będę wiedział. I tu gdzieś trzeba to zdjęcie zrobić. Felerne.
Ah, this'll look good.
Dobra, wyciągamy smartfona. Jakiś raport w ogóle dostałem jeszcze. Shift, żeby robić zdjęcie. Co tutaj? Pasuje? Zobaczymy. Pojedź na wał nadmorski. No dobra. Czyli mamy drugą lokację, do której trzeba się udać. W porządku. Gdzie to jest w ogóle? Daleko? O kurde. Wydaje się daleko, ale przy szybkim pojeździe, typu motor na przykład, wyścigowy, to powinno sprawnie pójść. Na szczęście nikt mi motocykla nie ukradł. Jeszcze. Wycofajmy szybciutko i lecimy. Z koksem na wał. Teraz pytanie, czy to będzie ostatnia lokacja, czy będzie ich więcej? Nie wiem. Spróbujmy tędy na skróty się wbić. Uwaga! Uwaga ludzie, zejdźcie z drogi, bo jedzie way. A on się nie pitoli w tańcu. Którędy teraz prosto chyba, co? Pokazuję. GPS dobrze? Dobrze, jadę? Czekajcie. No, tak by wyglądało, nie? Tak. Strzałeczka pokazuje nam. To jest wszystko w idealnym porządku. Gdzieś tutaj po obwodnicy widzę ciśniemy. Pierwszy raz się po tych terenach przemieszczamy. A na motorze idzie bardzo szybko, jak widzicie. Nie jest to jakieś kłopotliwe. Łach! Tylko żebym się nie zabił po drodze, bo będę musiał całą drogę powtarzać od nowa. 300 metrów. Gdzie to jest? Kurde, nie pamiętam tego miejsca. Jak na razie. Z naciskiem jak na razie. A, to jest tutaj. Dobra, już wiem, o co chodzi. Dobra, wejdźmy do znacznika. Na minimapie widać kolesi na czerwono zaznaczonych. To są przeciwnicy, którzy bronią skrytki, z tego co pamiętam. Trzeba będzie z nimi zawalczyć zaraz, skoro już tu jesteśmy. Ale to za chwilę. Dobra, weźmy sobie to. Shift. I nie wiem. O, może coś takiego?
Hey, yeah, you. Hey, get the hell out of the way.
Sorry, I just can't resist a
That's it, asshole.
Pobij pijanego dupka. Co? Serio? To dawaj tu. Wypadł mi stąd. Nie będziesz mi przeszkadzał robić zdjęć w plenerze. Więc jeszcze raz. Weźmy shift. Jakoś te słońce, żeby ustawić. Może coś takiego. O. I zobaczmy. Koniec. Aha. Dobra, zabrakło jeszcze troszkę. Pewnie z jedno zadanie powinno się udać wbić poziom drugi. 500 dolarów hongkońskich zdobyte. Weźmiemy się jeszcze za tą skrytkę. Ale może jakaś fajna walka wyjdzie? Tutaj, pięknie, skontrowany idealnie. Na początek. Co ty robisz? Nie udawaj małpiszona. Bo nim nie jesteś. A może jesteś? Okej. Dobrze. Na razie idzie bardzo ładnie to wszystko. Tak jest. Udana kontra. I co? Tyle? Nie. Ach, myślałem, że trafię go. O! Nie zadziałało. No to może to. Wypadł mi. Leżeć. Dobra, bierzemy skryteczkę. 5000. Aha, tu już jesteśmy w Aberdeen w takim razie, czyli kolejna jakby część lokacji głównego świata gry. I w sumie gdzie tu jest nasza przysługa? Wiecie co, damy sobie spokój. Bo to jest kawał drogi. Więc w następnym odcinku, żeby nie było nudno, zrobimy sobie na pewno Oszustwo nie popłaca, część pierwszą. Później pojedziemy do sklepu. Obkupimy się w stroje, które dają premię do punktów triady. Zrobimy misję główną. A jak będzie trochę czasu, to może jeszcze zaczniemy pierwszą sprawę dla policji. To co? Myślę, że i tak jest nieźle. Zrobiliśmy parę przysług. Także postęp jest całkiem w porządku, myślę. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.